Witam Was! Jeśli podróżujecie trochę po Europie, to pewnie widzieliście takie hotele. Motel One się nazywają. To są hotele w centrach miast, które są wspaniały design, super serwis, super wyposażenie bardzo czyste hotele nowoczesne, ale one są właśnie niedrogie czyli takie trochę dyskontowe hotele. Obecnie są w sześciu krajach Europy. W Polsce ich jeszcze nie ma, ale planują wejść także do Polski. Kobieta, która stworzyła tą sieć hoteli razem z mężem nazywa się Ursula Müller i ona została mianowana przedsiębiorcą roku w Niemczech. W te hotele oni mają ponad prawie 60 hoteli, tam pracuje ponad 2000 ludzi e, obrót jakieś 350 milionów euro, więc wielka, wspaniała firma. Spotkajcie dzisiaj ze mną, Ursulę, zadam jej parę pytań w waszym imieniu. Monaco from the World Entrepreneur of the Year 2017 gala. This is uh, Ursula Müller. She is the best together with uh, my the best entrepreneur in, the, in Germany right now. Yes. And she is the creator of the hotel chain Model One. So Ursula, tell me, um, how did you come up with this idea, and uh, how did it happen? Uh, we did see that there is enough, uh, or there are many hotels in the budget segment, but there was no hotel in the budget segment with uh, high quality and nice design. So this was the niche we thought we want to be in, and that's how it started. We just wanted to have nice hotels and still affordable luxury for everybody. As you know, I am a, a loyal customer. Of yours. I slept. Uh, Season, I think. Uh, tell me, what is what was there any surprise in your business career where you built up uh, the, the chain? Was it something uh, surprising for you? You have discovered. The, to the employees, but like in the hotel business, also to the guests, and then you have to have responsibility also for the employees, but for the environment. And the, the fourth thing is probably you just look for something that is not there yet, like the budget design. Right, right. So find your niche. Yes, right. find your niche. Okay, great. To tyle z Monako. Jak Wam się to podobało i chcecie usłyszeć więcej o najlepszych przedsiębiorcach świata, o tym jak myślą, jak działają, to zasubskrybujcie tutaj, a tutaj zobaczycie z, jeden z moich najlepszych filmików. Natomiast tutaj jest nagranie z mojego ostatniego deksu, który dałem we Wrocławiu, który z pewnością was zainspiruje. Do zobaczenia i dzięki z Monako.